Skala porażki arcylisza Arkana rosła z każdą minutą. Z okrzykiem na ustach Arkan Czarny rozkazał swoim pustym niezliczonym wycofanie się prosto w tornado czarnej magii, które miało ich doprowadzić z powrotem przez bramę czarnej dziury do Shyish. Niebo w krainie śmierci poczerniało, jakby w reakcji na ich powrót. Przynieśli ze sobą zamieć, która początkowo wyglądała niczym burza śnieżna, ale tak naprawdę nie była niczym innym jak szarym prochem spopielonych Osaja i Luminetów. Po drugiej stronie bramy Arkan postawił swego doradcę, Osifektora Xaramosa, w celu blokowania wszelkiej próby pościgu ze strony Luminetów. Elfy z kolei dzieliły się między sobą tak długo wyczekiwaną, radosną wiadomością. Zdawało się, że siły Mortarchy zostały wygnane z Hysh na dobre. Czując się względnie bezpiecznie w krainie śmierci, Arkan rozkazał swym wojskom wymarsz z bramy czarnej dziury aż do bram paradoksu, innego portalu do krainy światła, który arcylisz uznał za doskonały drugi kierunek swojego ataku. Tempo, w jakim jego wojska dokonały przemarszu na niemalże drugi kroniec krainy śmierci, wykończyłoby niejedną armię śmiertelników. Ale martwi nie przejmowali się tak błahymi problemami jak zmęczenie. Tym razem armia Arkana miała przedostać się do Hysh nie w stabilnym, dobrze bronionym regionie Imetriki, ale na przerażającej pustyni końców na kontynencie Haixia. Haixia był najdziwniejszym, a jednocześnie najbardziej przesyconym magią z dziesięciu rajów Hysh, położonym na samym krańcu krainy światła. To właśnie tam, pomiędzy lśniącymi kryształami z utwardzonego światła, leżały bramy paradoksu. Te ogromne filary łączyły Hysh z Shyish, a pomiędzy nimi znajdowała się ogromna pustka składająca się z nieobecności cienia i braku światła. Miejsce to nasycone było energiami śmierci i chociaż nie miało w sobie takiego potencjału jak brama czarnej dziury, to miało być wystarczające do wykonania rytuału Arkana. Co jednak było w nim najbardziej atrakcyjne, to fakt, że leżąc tak blisko krawędzi krainy światła, pewnym było, że żadna armia śmiertelników nie odważy się tutaj przybyć. Tylko ci, którzy odważyliby się podejść do krańca krainy i przetrwać, mogli uważać to miejsce za bezpieczne. I tylko Arkan Czarny posiadał armię zdolną do takiego wyczynu.
Puści nieskończeni zbudowani byli z pradawnych szkieletów, tych samych, które stworzyły wielką czarną piramidę. Dzięki temu odporni byli na magiczne paradoksy krańca krainy i posłużyli kapłanom Mortician w zasiedleniu wydm prowadzących do bram paradoksu całą hordą nowych konstruktów. Te nowe kreacje wzmocnione były alchemią i czarną magią tak mocno, że potrafiły wytrzymać w tych przerażających warunkach. Dodatkowo Arkan sam w sobie był tak utalentowanym czarnoksiężnikiem, że do swojego rytuału nie potrzebował nawet żadnych żywych istot. Wystarczyła mu tylko nieokiełznana magia chyż, obecna na krańcu krainy. Połączona ze sobą psionicznie Rada Scinari dowiedziała się o nowym planie Arkana dzięki ostrzeżeniu, jakie zesłał na nich księżyc Selenar. Każdy członek Rady, medytujący w swojej własnej wieży, próbował właśnie ustalić z innymi plan działania. Przed Radą stał okropny dylemat. Albo wyślą siły na kraniec krainy, godząc się na to, że nigdy już nie wrócą z powrotem, a może i w ogóle tam nie dadzą rady dotrzeć, albo zignorują Arkana i skażą krainę światła na powolną śmierć, podobną do losu, jaki czekałby na odwiedzających kraniec krainy. Po długiej naradzie postanowili. Wezwanie do samobójczej misji rozległo się po wszystkich miastach Chyż. Pozostawało pytanie, kto poprowadzi tą skazaną na zagładę armię na zmienne ziemię Haixia, kto ruszy na ekspedycję bez szans na powrót. Jakby w odpowiedzi na ten dylemat rozwiązanie samo pojawiło się przed Radą w kształcie postaci zbudowanej z czystego światła. Eltarion, bo tak ów istota się nazywała, sam zgłosił się do tego, że jego duch poprowadzi ekspedycję. Jego duch bowiem miał już od dawna rachunki do wyrównania z Arkanem Czarnym, wystawione jeszcze za czasów byłego życia elfa. Teraz, przyjąwszy formę świetlistego wojownika, miał szansę na odpłacenie się po eonach swojemu arcynemezis. Odpłacenie się za śmierć, którą poniósł dawno, dawno temu, w czasach świata, który był. Wtedy, gdy próbował powstrzymać Arkana przed wskrzeszeniem wielkiego nekromanty. Ci z elfów, którzy wierni byli Eltarionowi, ruszyli razem z nim. Wiedząc o tym, że to droga w jedną stronę, obiecali swemu czempionowi, że go nie opuszczą aż do momentu, w którym powstrzymają niebezpieczeństwo zagrażające zarówno Chyż, jak i reszcie ośmiu krain.
Nie tracąc czasu, ekspedycja Eltariona ruszyła ku krawędzi krainy. Niewiele z nich dotarło na miejsce. Większość po drodze została zamieniona przez dzikie magie krańca krainy w żywe kryształy, w światło lub w odbicia samych siebie. Jednak ci najbardziej zawzięci z elfów przetrwali ten samobójczy marsz, po długiej wędrówce docierając do krawędzi chyż. Jarakuwai, mag wiatru, jeden z tych niewielu członków ekspedycji, którzy dotarli żywi do celu, rozglądał się właśnie po oślepiającym horyzoncie pustyni końca. Przed nim, na szczycie lśniącego grzbietu wydmy, znajdowali się wrogowie elfów. Zdawał sobie sprawę, że przejść przez krawędź krainy oznacza umrzeć. Już czuł, jak jego skóra pęka, a z ran wyrastają lśniące kryształy, przypominające mu o tym, co się stanie, gdy ruszy jeszcze tylko trochę bliżej swego celu. Sześciu z jego braci Hurakan straciło życie podczas ostatniego miesiąca ekspedycji. Myśleli, że przechodzą obok niewinnych pasm światła, a skończyli zamienieni w kryształowe posągi, podobne do tych samych, które składały się na krawędź krainy. Przez ostatnią noc stracił kolejnych trzech, którzy zamienieni zostali w dziwne przebłyski na piaskach pustyni końca. Tylko sam Eltarion, zwany przez elfy światłem, zdawał się niewzruszony przejść do przodu, przypominając magowi wiatru historię o paladynach Sigmara, których Bóg zamienił w mechaniczne narzędzia swojej zemsty. Mag wiatru zauważył, że na pół mili przed nim roztaczała się ostatnia z wydm. Istoty z kości, póki co małe jak czarne punkty na wydmie, ewidentnie zbliżały się w ich kierunku, maszerując w stronę niedobitków elfów. Przed nim światło Eltariona zatrzymał się, otoczony wiatrami energii związanymi z krańcem krainy. Jara Kuwai wezwał swego dżina wiatru i wzniósł się nad wydmę, lewitując w kierunku swego nieśmiertelnego dowódcy oraz pozostałości swych braci Hurakan. Widział, jak może na odległość strzały wyrastają przed nim dwa gigantyczne filary, stanowiące bramy paradoksu. Samo patrzenie w ich kierunku sprawiało magowi ból. Wiatr wypełniony był zapachem nieumarłych okupujących bramy. Zielone wiedźmie ogniki wypełniały niezliczoną ilość pustych oczodołów konstruktów Osaja. Za nimi, za całą tą przeklętą armią, w elfy wpatrywał się sam arcylisz, Arkan Czarny.
Zbliża się nasza chwila, mag usłyszał w swej głowie głos Eltariona. Tak jak wszystko, tak i oni muszą kiedyś spotkać swój koniec, kontynuował dowódca. Mag zobaczył, jak światło Eltariona wysuwa dwa ostrza w swych rękach i zaczyna szarżę. Hurakanie, za mną! Wrzasnął Kuwai. Dosiadając swego dżina wiatru, dołączył do oddziału szarży wiatru, zajętych wystrzeliwaniem dziesiątek strzał w kierunku największych z konstruktów Osaja. Światło Eltariona wydał im rozkazy jeszcze na początku ekspedycji i mag wiatru miał zamiar je spełnić co do joty. Wezwał dwa potężne wiatry, Garhaela i Daramanita, które uderzyły prosto w Legion Nieumarłych, rzucając nimi na lewo i prawo. Przez cały front utworzony przez równe linie strażników Mortek przetoczyło się takie zniszczenie, że pozostała po nich tylko otwarta ścieżka prowadząca prosto na tyły armii Osaja. Na jej końcu błyszczał czarną magią arcylisz Arkan Czarny. Hurakanie ruszyli naprzód, ale szybko przed nich wysunęła się pojedyncza, błyszcząca wiązka światła pędząca prosto na swego Nemezis. Bezkształtna forma, pełna śladów zemsty. W powietrzu uniósł się beznamiętny, donośny głos arcylisza. Jaka żałosna, rzekł Arkan, rozdzielając się na pięć identycznych obrazów mortarchy rozciągniętych po całym szczycie wydmy. Eltarion na tą obrazę odpowiedział promieniem światła wycelowanym prosto w środkową postać Arkana, roztrzaskując ją na miejscu. Kuwai próbował ostrzec swego dowódcę, widząc, jak postać Arkana najbardziej na lewo rozszerza swą nieumarłą paszczę szeroko, ale nie zdążył. Czarne macki w mgnieniu oka wystrzeliły z ust Arkana, próbując uchwycić Eltariona za kończyny. Bezskutecznie. Wewnątrz zbroi światła nie było bowiem niczego, za co mógłby chwycić. W odpowiedzi na to duch elfa wbił swe ostrze głęboko w jeden z otaczających walczących kryształów i wypuścił z siebie wiązkę światła, która po uderzeniu w eter kwarc rozdzieliła się na pięć promieni. Kolejna wiązka wystrzeliła z hełmu Eltariona. Trzy z postaci Arkana rozbite zostały w mak, a czwarta upadła na ziemię. Eltarion zaszarżował bez zastanowienia. W ciągu zaledwie kilku sekund dostał się do arcylisza, pchając obydwa ostrza prosto w kierunku korpusu Arkana. Rumak mortarchy, Razarak, ruszył w kierunku napastnika, ale jego powolne łapy nie były w stanie uchwycić światła Eltariona. Duch elfa najpierw uniknął ataku, a potem zatopił swe ostrza w klatce piersiowej arcylisza.
Z ran Arkana wystrzeliło fioletowo-czarne światło. Mortarcha wypowiedział słowa najstraszniejszej z klątw i próbował chwycić ręką kark Eltariona, ale bezskutecznie. Nieumarła dłoń Lisza zatopiła się w świetle ducha elfa i Arkan zawył z bólu, chowając się za swym wierzchowcem. Krwawiąc fioletowo-czarnym światłem, Mortarcha ruszył w kierunku bram paradoksu. Jego wróg jednak był o wiele szybszy. Widząc ten pojedynek, Kuwai posłał kolejne wiatry w kierunku konstruktów, tak by odciąć je od swego mistrza. W tym samym czasie światło Eltariona zaczęło odsuwać Lisza z dala od bramy, zaganiając go prosto w kierunku krańca krainy, na sam koniec chyż, do miejsca, w którym każda z zasad rządzących rzeczywistością może zostać złamana i odwrócona. Gdy dotarli do samej granicy, do końca krainy światła, do miejsca, które jest końcem wszystkiego, co rzeczywiste, Eltarion uderzył po raz ostatni w arcylisza Arkana. Ten upadł prosto na ścianę rzeczywistości, obracając się w nicość w wybuchu czystego światła. Ostatnie, co Jara Kuwai zauważył przed tym, jak fala uderzeniowa z światła zabrała jego życie, był widok rozpadającego się na fragmenty arcylisza i jego wierzchowca. Ostatnią myślą, jaką miał mag wiatru, było to, że nie ma już Arkana Czarnego. Nie ma już też jego wierzchowca. Jest tylko światło. Ale o tym, co działo się dalej, porozmawiamy sobie następnym razem.